Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Marcinowska, w firmie Intense pracuję w dziale wdrożeń. Podczas mojej prezentacji, tej, a także pozostałych dwóch, chciałabym opowiedzieć o funkcjonalnościach, które zostały zaimplementowane do naszej platformy na podstawie Państwa sugestii, ponieważ w każdym wdrożeniu spotykamy się z Państwem, Państwo zaczynają korzystać z platformy i mają swoje uwagi super cenne. Niektóre z nich jesteśmy w stanie rozwiązać, tak jak to się mówi, wdrożeniowo, czyli piszemy z kolegami, z koleżankami jakąś procedurę czy rozszerzenie. Jednak część z nich wymaga już ingerencji w platformę. I właśnie jedną z takich funkcjonalności jest funkcjonalność związana z zastępstwami. Tak naprawdę wdrożyliśmy ją już w 2019 roku. Warto tutaj zwrócić uwagę na różnicę między udostępnionym inboxem a zastępstwem, ponieważ tak naprawdę wraz z nadaniem zastępstwa przekazujemy użytkownikowi, który nas zastępuje, wszystkie nasze prawa. Z tym, że w wersji z 2019 roku robiliśmy to zero-jedynkowo, czyli na przykład ja idę na urlop, wybieram sobie koleżankę, która mnie zastępuje, może mnie zastępować w zakresie całego mojego inboxa, całych moich projektów, całych moich raportów. Nie mogliśmy niestety tutaj tych uprawnień rozdzielić pomiędzy procesy czy też dokumenty. I bardzo często zwracali nam Państwo uwagę, zwłaszcza teraz, kiedy ta praca w rozproszeniu stała się bardziej popularna, kiedy nastąpił wielki wzrost pracy na takich aplikacjach do obiegu dokumentu, że przydałoby się jednak troszeczkę zwiększyć kontrolę nad tym, co się komu udostępnia. Na przykład pani kadrowa z jakiejś firmy idzie na urlop i nie do końca chce, żeby jej koleżanka widziała wszystkie umowy, które ma w inboxie, czy też wynagrodzenia pozostałych pracowników, ale z drugiej strony nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby faktury, które idą normalnym obiegiem, zostały przez zastępczynię dekretowane. Dodatkowo kolejne głosy od Państwa były związane z tym, że coraz więcej wdrożeń naszej platformy opiera się już tylko o moduł webowy. Użytkownicy w ogóle nie korzystają z platformy okienkowej, posługują się tylko Intense przez stronę www. I właśnie w tym scenariuszu niestety bez pomocy administratora nie byliśmy w stanie zarządzać w wygodny sposób naszymi zastępstwami. I udało się, głosy napływały do nas, więc my tak samo eskalowaliśmy te tematy do naszego działu produkcji. Udało się to zaimplementować. W zasadzie zbiegło się to z pracami nad prawami do dokumentów, o których tutaj wcześniej mówił Marek. I wyszła z tego chyba całkiem fajna rzecz. Chciałabym teraz Państwu zaprezentować, jak posługiwać się takimi rozszerzonymi zastępstwami.
Zalogowałam się teraz na inbox pani Matyldy Uznańskiej. Proszę zobaczyć, ma tutaj kilka dokumentów. Dodatkowo, jeśli chciałaby sobie coś wprowadzić, ma listę, do której jest upoważniona. Dla kontrprzykładu pokażę tutaj inbox pana Marka Dudka. Pan Marek chyba jest bardzo zapracowany, ponieważ ten inbox jest dość mocno tutaj zaawansowany. Pan Marek również spod plusika ma tutaj dokumenty do szybkiego startu, konkretne dokumenty do dodania. No i pan Marek wybiera się w końcu na urlop. Postanawia, że zastąpi go pani Matylda. Co musi zrobić? Oczywiście musi rozpocząć od utworzenia relacji. W tym celu należy wybrać moduł relacje operatorów. Otwiera się nam właśnie takie okno i następnie wskazujemy, kto powinien te nasze prawa otrzymać. Tutaj pani Matylda. Tu trzeba zwrócić uwagę, żeby typ relacji wskazać jako może zastępować. Dalej możemy wskazać w kolejnym kroku albo operatora, albo całą rolę. I taka relacja może być bezterminowa bądź też w zadanym okresie. Po zapisaniu w drzewie pojawił się nam nowy wpis. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak wykorzystać właśnie tę relację do utworzenia już właściwego podczas nieobecności zastępstwa. Pan Marek wchodzi w moduł zastępstw i wskazuje, kto będzie zastępowany, no, czyli on, pan Marek Dudek. Następnie wskazuje, kto będzie go zastępował. Tu proszę zwrócić uwagę, że lista ta jest okrojona do osób, które mają już z nami relacje. No i dalej terminowo czy bezterminowo. Jeżeli odznaczymy przycisk Wszystkie prawa do dokumentów, aktywna stanie się ostatnia zakładka. Są tu wszystkie dokumenty, do których praw ma pan Marek. I on teraz ustawia tak, że pani Matylda otrzyma prawa tylko do oferty przetargowej. Zastępstwo zostało ustawione. Żeby mogło wejść w użytek, pani Matylda musi się przelogować. I proszę teraz zwrócić uwagę, po prawej stronie praca w zastępstwie, już widzimy pana Marka. Pani Matylda teraz pracuje jako pan Marek, widać to w prawym górnym rogu. I proszę zobaczyć, to jest inbox pana Marka okrojony tylko do ofert przetargowych. Ja tu wrócę do jego konta, nawet sobie posortuję po typie dokumentów. Widać, że tych dokumentów jest znacznie więcej w rzeczywistości. Z kolei pani Matylda ma je okrojone tylko do konkretnego zadanego typu. Jeśli chciałaby coś dodać, również jest to tylko właśnie ta oferta. Otwórzmy sobie jeden z takich dokumentów. Pani Matylda oczywiście widzi wszystko to i może edytować, co może edytować pan Marek. Wykonajmy przepływ.
I zobaczmy, co się stanie. Znajdę sobie teraz ten dokument na liście. Skopiowałam sobie jego numer, żeby szybciej go odnaleźć. I tutaj chciałabym zwrócić uwagę, co znajduje się na zakładce Historia. Proszę zobaczyć, widać, że przepływ do archiwum wykonał pan Marek Dudek, ponieważ pani Matylda w tym momencie pracowała właśnie w jego imieniu. Jeśli pani Matylda wykona już wszystkie prace w zastępstwie pana Marka, może sobie spokojnie wrócić do swojego inboxa, odznaczając pracę w zastępstwie. Jeszcze jedna ważna informacja, co zrobić, żeby skorzystać sobie właśnie z takiego selektywnego nadawania tych uprawnień. W zakładce Konfiguracja musi być zaznaczona flaga Kontroluj prawa do typów dokumentów. Wtedy właśnie możemy sobie korzystać z tej ostatniej zakładki, zaznaczyć wszystkie dokumenty, procesy, bądź też kilka dla wybranej osoby, czy też kilku osób. Tak jak już mówiłam, zastępstwami możemy teraz również bardzo płynnie posługiwać się z aplikacji webowej. Proszę zobaczyć, zalogowałam się na inbox pana Marka i pan Marek w prawym górnym rogu może sobie skorzystać z dodawania zastępstw. Interfejs ten jest bardzo podobny jak w aplikacji okienkowej. Możemy wskazać, kto nas zastępuje, od kiedy do kiedy i co najważniejsze, w jakim zakresie. Czy to mają być wszystkie prawa do modułów i tak samo z dokumentami. Czy w zakresie każdego dokumentu, każdego procesu, czy po prostu tych wybranych. Aby uruchomić takie zastępstwo z poziomu aplikacji webowej, pani Matylda loguje się na siebie i tutaj w prawym górnym rogu również, proszę zobaczyć, w tej sekcji zastępstwa klika Wybierz. Akurat teraz ma możliwość zastępowania tylko pana Marka. I znów w inboxie widzimy tylko dokumenty o typie oferta przetargowa. Z kolei, jeśli pani Matylda chciałaby coś dodać w imieniu pana Marka, może to być również właśnie ta oferta. Jak widać, wydaje się, że całkiem fajna funkcjonalność nam się tutaj urodziła. Cóż uzyskaliśmy? No po pierwsze, zwiększenie poufności oraz bezpieczeństwa poszczególnych danych. Można już selektywnie nadawać uprawnienia, bo oprócz tego, że wydzielamy, w cudzysłowie, kto w jakim obszarze może nas zastępować, to trzeba zwrócić uwagę na to, że wraz z takim zastępstwem przekazujemy tej osobie nasze uprawnienia w systemie, czyli uprawnienia nie tylko do dokumentów, ale także do list, czy też do widoków. Dodatkowo, jeśli chodzi o aplikację webową, no to można spokojnie, bez pomocy administratora poruszać się w obszarze zarządzania zastępstwami.
I co ważne, już coraz częściej pojawia się nam tutaj splot z obszarem zwanym RPA, czyli automatyzacjami. Tak jak już dziewczyny wspominały, bardzo często korzystamy z wniosków urlopowych połączonych właśnie z modułem zastępstw i z naszym agentem. Dzięki temu, jeżeli ktoś wystawi wniosek, to w tle tak naprawdę wszelki wpis do tej tabeli zastępstw, wszelkie uprawnienia już zakłada się nam po stronie aplikacji. Mam nadzieję, że już udało się Państwu skorzystać z tej nowej, rozbudowanej funkcjonalności zastępstw. Kto jeszcze tego nie zrobił, zachęcamy. W razie pytań jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję.